Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie będziemy dalej żniwować, odcinek drugi żniwa. I... I już lagi. Kurde, czyli co, to by było od nagrywania? Nie wiem. Raczej nie chyba. No to, no to na moim necie bardziej to nagrywanie wchodzi wszystko i... a nie na twoim. O Boże. Najwyżej se sam dokończę czy coś. Nie wiem. No już nie mam pomysłu. Bo ja właśnie wjechałem w kolejny pasek i żniwujemy dalej. Ledwo co przejechałem, już mam trzydzieści jeden procent. Nie? Tragedia. Boże. Serio? Aż taka lipa? Miałem czterdzieści cztery już. czterdzieści siedem, <laughs> znaczy. pięćdziesiąt? <laughs> Wiesz, ja mam pasek i sto procent. To tam. O Jezus. Znicza jej zapalić można. <laughs> Tylko. Weź, a jakbym miał te kostki robić na tym najdłuższym polu. O, te dwie przyczepy moje to by były mało. Jeszcze twoje by były za mało chyba. siedemdziesiąt procent. Co? No nie. No dobra, sąsiad, to w takim razie uciekaj. Na razie. Jak musisz już jechać, czy zaraz? Czy jeszcze chwila?
Ja to na razie. W takim razie. No i... No i zostaliśmy sami. Jo. Pełny zbiornik. Dobra, to tak. I pełny zbiornik. Już poprzeczniaków nie będę robił, tylko od razu tutaj się będę wrzynać. Okej. Dobra. Musimy sobie jechać teraz przesypać. Pierwsza przyczepa już będzie pełna, kurde. Dobra. Ja pier... Ło. Przepraszam, wbił mi ktoś do pokoju iks de. Dobra, trzeba wypróżnić szybko tego bizona i bierzemy się za dalsze żniwa. No, no trzeba pracować, tak. Trzeba się wziąć za robotę. Bizona już rozgrzewamy.
No i dobra. Ruszamy bizonem. Kosić dalej. Musimy to w końcu skończyć. Ja. Ogólnie ja już nagry-, ja próbu-, nagrywałem już i się nie nagrało, dlatego jesteśmy w innym miejscu z koszeniem niż byliśmy. Znaczy nagrało się, ale wywaliło mi nagrywanie, nie wiem czemu. Coś się zbugowało nagle. Ale już działa, więc nie będzie problemu. Może, ale te pole będzie się dłużyło, bo to jeden przejazd i stuwa, nie? Tak cały czas. Ale damy radę, no. Co zrobić? Już mamy trzydzieści osiem procent. Yeah. To już dojedziemy do końca. Kawałeczek wjedziemy w drugą stronę i znowu będzie pełny. Ja cię. To tak długo będzie trwało. Mogłem na Instagramie zadać pytania, bym teraz odpowiadał i bym kosił i bym odpowiadał, ale no zapomniałem, nie? Kurde. Ale dobra, nieważne, poradzimy sobie. Ogólnie trochę kanał ruszy z powrotem, bo była długa, długa, długa przerwa. Yy, odcinków nie będzie codziennie, o, nie ma, nie ma szans nawet na to. Ale częściej, częściej będę próbował to zrobić. I częściej będę wrzucał odcinki. To jest jedyny plus tego wszystkiego. siedemdziesiąt jeden procent już. Nie. Toż to my będziemy kosić wieki. Oj, to trochę potrwa. <laughs> Dobra. Dobra, elegancko. Kolejny pasek za nami. Niby takie pole, ee, to szybko pójdzie, a tak naprawdę idzie to bardzo długo. Ale dajemy radę, no. Bo jak nie my, to kto? Teraz do góry pojedziemy. O Jezu. No i znów pełny zbiornik. Nie. Czy to nieskończoność będzie trwało? Ja chyba muszę przyczepy wymienić. Ewidentnie. Dobra, ja nawet go nie gaszę. Eee, bierzemy się da za dalszą robotę. Wow. Bo mamy co robić. No jeszcze mamy jedenaście minut do nagrania. Mm. Na razie to sobie tutaj będziemy jechać i wypróżnić to. Ojeju. Tu jeszcze jest kilka pasków, będzie trzy, a nawet cztery może. Ja pieprzę. Jak nie wyrobię się na tym odcinku, to już zrobię to po odcinku, nie będę tego tak nudził i weźmiemy się za coś innego do roboty potem. No. Bo ja bym musiał, żeby się ze wszystkim wyrabiać, robić czterdziestominutowe odcinki, a mój net na to nie pozwala. Na dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa max. No, przepraszam. To nie moja wina. Ojej, oj, dobra. Przepraszam za Messengera, ja już wyciszę go. Dobra, super. Bo ja muszę mieć tutaj wszystko zrobione na glans. Dobra, jedziemy wysypać jak najszybciej. Najszybciej się da. Chociaż sześćdziesiątka ma ciężko, <laughs> to i tak musimy to wysypać.
Ja pieprzę. Wow, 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 wow. Wiecie co, ja to robię tak, że na razie sobie zacząłem wysypać tutaj na ziemię. Yy, tak i na prawo. Oj. Już dalej trochę odjadę. Oj, super. Bo mi się nie chce bawić, że ja muszę aż tam podjechać. Przepraszam, wibracje wyłączę. O, o. Fuck. Dobra. O fuck. Bierzemy się za dalsze żniwa. Dobra, i tutaj już dalej będziemy kosić.
O Boże. Może nam się uda skończyć w czasie odcinkowym, ale wątpię szczerze. A jak skończymy, to będziemy kiszonkę robić. Jeszcze mamy łąkę. Ale siano, przepraszam, siano kosy to kiedy indziej. Teraz to jestem skupiony na y, kiszonce. No, znaczy, no, na kiszonce i na to, żeby to skończyć te żniwa. To jest y, mój cel teraz. Dobra. Teraz będziemy jechać, robić dalej. Co mamy do zrobienia, to zrobimy. Staramy się dzisiaj zrobić. Już nie mamy zbyt dużo czasu już. Przepraszam, że tak czasem zamilknę, ale ym, ktoś weszedł do pokoju na przykład, czy coś, no to milczę, tak? Ale to, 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 to rzadko się zdarza, tak? Dobra, niech się on tutaj, niech on tutaj sypie. Ja już wsiadam do... O Boże, ja go zgasiłem. Ja go miałem nie gasić. Dobra, nieważne. O, ja. Dobra, jedziemy od razu. Yy, sobie dokończyć te pole, spróbować skończyć w ogóle. I jakoś to przejdzie wszystko. Ja już rury nawet nie składam. To bez sensu. Jeszcze mamy trochę czasu, to sobie tutaj dokończymy. Ojejku.
Kurczę, te żniwa będą trwały i ja to skończę poza odcinkiem, bo wątpię, że zdążymy. Ale do ostatniej minuty będziemy sobie tutaj walczyć z tym wszystkim. Na razie jest dobrze, no to już nie zostało zbyt dużo do końca koszenia. Tu jakieś dwa paski, trzy. By było szybciej, jakbym yy, przyczepy muszę chyba zmienić. Chociaż albo pożyczyć od sąsiada. O, to jeden, jeden pasek będzie chyba jeszcze. Jak mi się nie, jak się nie mylę. Ja cię. Dobrze, dobrze jest. Połowa zbiornika ponad już. I tak sobie jeździmy i kosimy, kurczę. Jak trzeba, to trzeba. dwudziesta minuta. Czyli jeszcze mamy dwie minuty jakby. Super. I tak sobie tutaj będziemy żniwować, kończyć zaraz. Ojej, ojej. Nie skończymy tego do końca odcinka, zrobię to poza odcinkiem. Ważne, że widzieliście e, połowę tego, jak tutaj koszę to wszystko. O Boże, zaraz znowu będzie pełny zbiornik. Dobra, jeszcze jeden pasek nam tu zostanie i będzie tyle. Ale wiem, że tego nie zdążymy, bo już mamy dwudziestą pierwszą minutę. Więc nic z tego, że to zdążymy.
Dobra. No i wysypię i to będzie tyle chyba z tego odcinka, bo nic z tego, że... No wiedziałem, że nie zdążymy, ale chociaż zrobiliśmy coś, coś tam. Dobra, wiem, że to nie jest realne, ale niestety muszę to zrobić. Nie będę już męczył tutaj. No. I super. No i dobra. Sypiemy. Dobra, ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. I do następnego.